Siema, siema, z tej strony wasz ulubiony youtuber Marcios. E, żartowałem. E, no i dzisiaj sobie zagramy w Death Runa na hivemc kropka e u i no. Sobie wybieramy, e, dołączamy do arenki. Na arence, no nie wiem, ja tutaj zawsze głosuję na byle jaką mapę, bo szczerze mówiąc mam na to wyjebane, e, jaka będzie. No, nie wiem, może sobie zagramy dzisiaj nawet dwa meczyki w Deathruna, rundki bardziej w sumie. E, no. No i żeby was nie zanudzać, e, zrobimy tutaj cięcie. Jesteśmy na ręce. E, jest tutaj taka krótka prezentacja, jakby ktoś nie wiedział, e, hivemc tutaj tłumaczy co i jak, pułapki. No i no gramy, no co ja tutaj będę mówił. Już trzy, dwa, jeden, cyk, jedziemy, jedziemy. Mam nadzieję, że pójdzie mi jak najlepiej. E, no miejmy taką nadzieję, że... O, myślałem, że nie zaskoczę. Że pójdzie nam po prostu, w sumie mi to dobrze pójdzie. Fajnie by było coś wygrać, widzę, że... E, typki od pułapek mają na nas wyjebane trochę, więc... Taki trollowany mecz. O, jednak jest. Tylko są... Nie wiem, miałem naprawdę bardzo duże szczęście i pewnie na mnie tą pułapkę by użyli. O. Dobra, wchodzimy. Cyk. No, generalnie e, piszcie, jaką grę byście chcieli zobaczyć na kanale, bo naprawdę mam trochę tych gierek. A nie chcę cały czas nagrywać Minecrafta, no bo wiem, że to więcej osób będzie oglądać niż, nie wiem, na przykład Tom Clancy The Division dwa albo G T A. E, no piszcie, co byście chcieli zobaczyć. No, ja jestem otwarty na propozycje. Nie wiem, jakieś poradniki do czegoś, czy... No piszcie w komentarzach. Jestem otwarty na różne rzeczy. Oj, kurde. Co się, co jest? O, już ktoś wygrał. No, bo trolują mecz, to się nie dziwię. No ale nic nie poradzę.
Oczywiście jakby... Ja się uczę dopiero nagrywania na YouTube, więc y, wybaczcie, nie wiem, tam uczę się mon... O, trzecie miejsce. Y, wybaczcie tam takie, nie wiem, jakieś tam niedoskonałości, no ale się staram. Y, w Adobe Premiere Pro staram się montować, żeby te filmiki były jak na najwyższym poziomie. Y, no, robię to, co umiem na chwilę obecną. Cały czas się szkolę. Więc doceńcie to, jeśli możecie. Dobra, nie, nie będę was tutaj zanudzał i po prostu sobie zrobimy cięcie do następnego mecza. Yo! Dobra, już jesteśmy na następnej arence. No i sobie zagramy po prostu mine y, w kopalni <laughs> będziemy grać. E, gramy po prostu, tak. Dzisiaj taki odcinek bez nikogo, no bo po prostu musiałem coś nagrać, a no nie chciałem też... Jaki... No Bedwarsy mogły się już znudzić, tak? Eee, obstawiam. O kurde, nic nie widzę przez te shadery, no ale... No cóż. Takie shadery to też ze względu na was używam. No, żeby wam to się po prostu dobrze oglądało, żeby było jak najpiękniej, tak? O Jezu, jak to się... Kuźwa. Nie, może chcecie jakieś, nie wiem, vlogi na przykład, jakieś jazdy rowerem, czy coś. Piszcie, kurde, właśnie mi tu kurwa na Discordzie spami. Zajebie po prostu, jak się dowiem kto. Dobra, szybko to trzeba przejść. Na faście. Bo... Nie ma co tutaj. O, właśnie typa zbejtowałem. Frajer. Trochę. O ile ludzi. No, tego mogę nie wygrać akurat. Kuźwa, serio? Widzieliście to? Ale nie fart. Ale ja cię pierdolę. Nie. Dobra. Cyk. Dobra, koniec, jedenaste miejsce. Ja się z wami żegnam. Jak wam się spodobało, nie musicie zostawiać łapki w górę, ani dawać subskrypcji. Eee, ciao!